Já jsem začínal hodně stresové období v práci v té době a začaly mě silně bolet záda.
Przechodziłem przez bardzo stresujący okres w pracy i moje plecy zaczęły bardzo boleć. Ledwo mogłem chodzić, byłem pochylony, a ból bardzo mnie ograniczał.
Nemohl jsem skoro chodit, chodil jsem přikloněným a bolest velmi silně omezovala, takže opravdu jsem se hýbal, nemohl jsem dělat své oblíbené sporty.
Prawie nie mogłem się poruszać ani uprawiać moich ulubionych sportów, takich jak pływanie i bieganie. W tamtym czasie po prostu przeżywałem.
Tak bolesti jsem začal klasicky pomocí taková standardní metoda.
Na początku radziłem sobie z bólem klasycznie za pomocą tabletek. Potem przepisano mi rehabilitację i miałem nadzieję, że to zasadniczo mi pomoże.
Potom mi byly předepsány a já jsem si myslel, že ty rehabilitace nějakým zásadním způsobem pomůžou, ale to se prostě nestalo.
Ale tak się nie stało. Przyniosło mi to pewną ulgę w bólu, ale pomimo regularnych ćwiczeń w domu i chodzenia na rehabilitację, ból nie ustępował.
S tím to jsem ulevilo, ale i přesto, že jsem cvičil doma i rehabilitace pravidelně docházel.
Może był mniej intensywny, ale plecy nadal bolały.
Core Restart mi především pomohl v tom, a to myslím, že to je zásadní, že přestaly bolet záda.
Core Restart pomógł mi przede wszystkim w tym, że przestały mnie boleć plecy.
Je to opravdu obrovská úleva oproti stavu, když jsem s tím cvičením začal.
To ogromna ulga w porównaniu do stanu sprzed treningu. Czuję się dobrze, chodzę prosto, nie garbię się i mam pewniejszą postawę i krok.
Cítím se v pohodě, chodím rovně, nehrbím se, mám takovou jakoby jistější polohu nebo pozici při chůzi, opravdu se cítím fajn.
Naprawdę czuję się dobrze. Zanim poznałem Core Restart, nie mogłem długo usiedzieć na krześle. Ciągle wstawałem i siadałem, nie mogłem znaleźć odpowiedniej pozycji.
Před restartem jsem nemohl sedět dlouho na židli.
Teraz mogę siedzieć swobodnie i mogę się lepiej skoncentrować.
Vstával jsem, zase sedal, nemohl jsem najít tu správnou polohu a po restartu jsem v pohodě a líp soustředit, zásadní.
To naprawdę duża zmiana. Oczywiście pomogło mi to również w sporcie. Wcześniej byłem bardziej ostrożny. Bałem się, że jeszcze bardziej uszkodzę plecy.
Pomohlo mi to samozřejmě ve sportu, kdy před restartem jsem byl takový opatrnější, bál jsem se, abych záda nějakým způsobem ještě víc nepoškodil a po restartu zpátky zase běhám, pluju a to bez jakéhokoliv omezení.
A teraz znowu biegam i pływam bez żadnych ograniczeń, co jest świetne. Poprawił się również mój sen. Duża część bólu była związana z tym, że źle spałem, ciągle się budziłem i przewracałem. Teraz śpię dobrze i wstaję rano bez bólu pleców.
Já jsem neváhal vůbec, protože když jsem to na internetových stránkách přečetl, tak to bylo jasné, srozumitelné a dalo mi to hlavu a patu, takže jsem do toho šel.
Wcale się nie wahałem, ponieważ kiedy przeczytałem informacje na stronie internetowej, były one jasne, zrozumiałe i wszystko miało dla mnie sens. Dlatego się na to zdecydowałem.
Tak z začátku ty cviky vypadaly velmi jednoduše, že to bude easy cvičení, ale zjistil, že když jsem restart cvičil, tak jsem zapojoval svaly, které jsem do té doby vůbec nikdy nezapojoval.
Na początku ćwiczenia wyglądały na bardzo proste. Myślałem, że będzie to łatwy trening. Okazało się jednak, że w ćwiczeniu Core Restart angażowałem mięśnie, których nigdy wcześniej nie używałem. Najbardziej zaskoczyło mnie to, że proste pozycje można przekształcić w bardzo skuteczne ćwiczenia, które naprawdę pomagają.
Tak ze své zkušenosti rozhodně doporučuji určitě všem, kteří mají problémy se zády, mají špatné držení těla,
Czerpiąc z mojego doświadczenia, zdecydowanie poleciłbym to ćwiczenie każdemu, kto ma problemy z plecami, prawidłową postawą ciała lub garbi się.
hrbí se.
Jestem przekonany, że po wypróbowaniu CoreRestart nie będziesz chciał korzystać z żadnej innej metody.
Jsem přesvědčený o tom, že když CoreRestart vyzkoušíte, budete chtít vzít jinou metodu.